Duplikaty sprzedajemy. No i kolejna paczka, moi drodzy, 19 zostało. Oj! Nie, to znowu było zacięcie serwera. Chociaż mamy tutaj dużą flarę, jest to Trippier. To jest Trippier, prawda? Tak jest, no ale dobrze wyglądająca karta, dobry prawy obrońca, no, prawy cofnięty skrzydłowy, prawy obrońca. Co mamy? Carvalho jeszcze, Kagawa, Martial znowu, oczywiście bierzemy do klubu. I kolejna paczka, tak poszło i ruszamy, znowu nie ma walkoutu, ale flara jest dobra i to jest Inform, to jest Sokratis 86, to jest ten Inform. Tak jest, moi drodzy, pięknie rozpoczynamy. Nie wiem, ile on jest wart obecnie, ale wydaje mi się, że więcej niż 50 powinien. 80 tempa, 88 obrony, 87 fizyczności. To robi wrażenie. No i kolejna, już tym razem trzecia paczka za 1000 FIFA pointsów. Środkowy napastnik z Bayernu to jest Thomas Müller. 87 overa, dlaczego nie z walkoutem? Bardzo, bardzo dziwna sprawa. No tak czy inaczej cieszę się jak najbardziej, bo to jest genialny gracz. No, parę trafiliśmy ciekawych parę ciekawych trafień, no to jest... <gasps> Jest! Jest! Kto to jest? W końcu mamy walkout, czyli wychodzącego za karty, jest to z Chelsea. Jest to Fabregas. Dobra. Ale powiedziałem, że chciałbym tego wychodzącego zawodnika za karty i go dostałem. Co prawda nie wiem, czy on jest cokolwiek warty, no bo jego statystyki są mega przeciętne, nie czarujmy się. Moi drodzy, jeszcze jedna paczka na pewno, jeszcze jedna paczka. To jest walkout? To jest znowu walkout. I kto to jest? O, niestety, aż Hiszpania. Hiszpanii nie ma takiej, może Iniesta. Busquets! O ja! No to zaczynajmy, moi drodzy, nie przedłużajmy, bo te paczki naprawdę podobno zawierają całkiem ciekawe nagrody. Także zaczynamy. Ładna flara, ładna flara i to jest walkout na sam początek. Walkout. Tak jest! Hugo Lloris, 88 overalla, bramkarz, którego naprawdę miałem już przyjemność używać i jest świetny. Nie jest to może najdroższa karta dostępna w grze, ale jest to walkout, a to mi się bardzo, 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 bardzo dawno nie zdarzyło. Coś więcej. Kolejna paczuszka, 14 tysięcy jeszcze do końca, także spokojnie, damy radę. To jest walkout, to jest walkout, to jest walkout. To jest taka średnia flara. To jest Francja. Nie, to jest Chile, to będzie Sanchez, tak jest, moi drodzy. Mamy walkoucik, karta, która warta pewnie była 100 tysięcy, teraz już pewnie mniej, przez to, że rynek troszeczkę się załamał. 87 overalla, Alexis Sanchez, czyli najlepszy zawodnik w Arsenalu, trafia do naszego klubu, reszta dość taka średnia, ale Alexis jak najbardziej bierzemy.
Tak jest, ruszamy i kolejna paczka. To jest walkout, to jest walkout, bo długo się animacja ładowała. Tak jest, zgadza się. I kto to będzie? Kto to będzie? Uwaga. Anglia? Anglia? Nie, to jest Polska! To jest jeden zawodnik, którego z Polski można trafić i jest walkoutem. Moi drodzy, Robert Lewandowski trafia do naszego zespołu. Wow, nareszcie, nareszcie coś mega dobrego. Jest to najlepszy zawodnik, jakiego trafiłem. Oczywiście z paczek tych, za które płacę normalnie, bo był jeszcze Suarez, ale Lewandowski jest najdroższym, którego mogę sprzedać. Wspaniale. Czyli jednak się da! Czyli jednak się da! Nie, nie, nie! <laughs> Tak jest! Luis Suarez! Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia. To jest Luis Suarez. Tak jest. Pięknie. A ja byłem przekonany, że to jest niemożliwe. Lecimy dalej, moi drodzy, lecimy dalej. A w naszej paczce legenda George Weah! Tak jest! Moi drodzy, moja pierwsza legenda! I to jaka? I to jaka? George Weah, on jest warty tyle pieniędzy! Tak jest! Tak jest! George Weah! Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Proszę, żeby się nagrywało, ale moi drodzy... <laughs> Pięknie, moja pierwsza legenda trafiona na telefonie, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Wow!